Dobra, uwaga, nagrywam coś. Tak wyglądają kulisy pracy Biblioteki Publicznej Wojewódzkiej. Wiecie co, dziewczyny, jesteście zamazane. Dzisiaj jestem w Rzeszowie i zajmujemy się tą książką. Fałszywy zając Fernandy Melchor to jest książka już dostępna, już do kupienia w Polsce. Kolejna książka tej autorki, którą możemy w naszym kraju czytać, to jest powieść. Powieść o Meksyku, o przemocy w Meksyku, o męskości, o tym, jak bardzo często przemoc, ucieczka od przemocy nie jest możliwa. To jest książka reporterki, dziennikarki, której też zdarza się napisać właśnie coś fikcyjnego, ale bardzo mocno osadzonego w realiach współczesnego Meksyku. No i dzisiaj jestem w Rzeszowie, zresztą Rzeszów jest za oknem. Czy wy to widzicie? Jestem na szkoleniu, prowadzę szkolenie z krótkich form wideo, właśnie z rolek z TikToków i razem z uczestniczkami i z uczestnikami naszego warsztatu, używając kilku egzemplarzy tej książki, którą dostałem od wydawnictwa Mova, robimy rolki, robimy shorty i za chwilę zaczynamy szkolenie. Tu są książki. Uczestnicy, czy uczestniczki właściwie, bo dzisiaj same uczestniczki są, nie?
Będzie pan, nie, będzie jeden pan.
Będzie pan?
Jeden pan będzie, tak.
Już czekają.
Chyba masz od pudru, tak mi się wydaje, którejś z nas. Chyba że się przytulałeś z kimś innym jeszcze rano.
Ja ukułem takie powiedzenie dla siebie, że nie matura, lecz fryzura zrobi z ciebie internetu króla. I dlatego ja się zawsze tak poprawiam. I, no. A możemy pójść do tego ładnego miejsca tam jeszcze?
Możemy pójść pewnie.
O. Oczywiście tak. Dzień dobry. Jest super tutaj jest, bardzo domowo.
Tak, to jest nowe miejsce w bibliotece w Rzeszowie. Od 10 kwietnia działa i zaprasza czytelników. Mamy tutaj wiele nowości i to jest właśnie taka wypożyczalnia nowości. Można wypożyczyć, tak, można też poczytać, bo jest też strefa relaksu.
Można sobie poczytać też, tak? Jest relaks.
Dużo roślin, dużo zieleni, dużo wygodnych krzeseł i zakamarków i miejsc, także zapraszamy serdecznie do Rzeszowa.
Mhm. Nie, właśnie, to trzeba się przyzwyczaić właśnie.
Bardzo dobra książka. Tak słyszałam od Rafała.
Mierzymy się z zającem, mierzymy się z kapkatem i stwierdzamy, że przed kamerą jest strasznie.
Tak. Okazało się, że to zadanie dużo bardziej stresujące, niż mogłoby się wydawać na początku. Bo tak się skupiamy na tym, że kamera nas obserwuje, że człowiek logicznie nie myśli o tym, co
No tak.
<laughs> I się jąka.
mówi. I się jąka.
Się jąka.
Raz, dwa, raz, dwa. No więc warsztaty trwają. Warsztaty trwają, a ja sobie poszedłem do takiego chyba najładniejszego miejsca tutaj w Bibliotece Wojewódzkiej w Rzeszowie, żeby też na spokojnie coś nagrać o tej książce, żeby Wam powiedzieć coś o tej książce. Fernanda Melchor, Fałszywy zając. To jest powieść. Powieść reporterki, bardzo dobrej reporterki, którą możecie znać z książki, która chyba 2 lata temu, tak, 2 lata temu zdobyła nagrodę imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Ta książka, ten reportaż, to jest reportaż wydany przez ArtRage. To nie jest Miami, ale Melchor to jest właśnie taka autorka, która raz pisze właśnie non-fiction, raz pisze powieść. Możecie znać ją na przykład z czasu huraganów. Chyba pięć już książek tej autorki możemy czytać w Polsce. Ta jest kolejna, to jest Fałszywy zając. I to jest książka, dzięki której przenosimy się do Meksyku. I to jest opowieść o, jakby to powiedzieć, to jest opowieść o przemocy w Meksyku, ale też o męskości, o tej przemocy, która w jakiś sposób z tej męskości wynika. Tutaj bardzo ciekawe są, bardzo fajne są te paradoksy, że bohaterowie, którzy głównie są męscy, chcąc uciekać od przemocy, wpadają w nią w jakiś inny sposób. No właśnie, ja nigdy nie potrafię opowiadać dobrze o powieściach, bo boję się, że za dużo zdradzę. Z reportażami jest jednak łatwiej. Dlatego nie chcę zdradzać fabuły, raczej próbuję po troszku Wam rozrysować, naszkicować pewne wątki, czy właściwie pewne tematy, żebyście sobie sami odkryli, jak one są w książce poprowadzone. Mocna rzecz, nieoczywista, trochę wbrew, może nawet nie trochę, wbrew stereotypom i powszechnym przekonaniom.
I na temat przemocy, i na temat męskości, maczystowość, po prostu przeczytajcie sobie, sprawdźcie, książka jest już dostępna. Fernanda Melchor, Fałszywy zając. Link znajdziecie do książki w opisie, można ją sobie już zamawiać, a ja jeszcze trochę ponagrywam i zobaczę, jak sobie uczestnicy szkolenia radzą ze swoim zadaniem właśnie nakręcenia rolek no, na różne tematy, między innymi właśnie też o tej książce.
Zachęcam Was do tego, żeby sięgnąć po coś trudnego. Jest to książka meksykańskiej reporterki, która napisała przejmującą opowieść. Książka na Was zwyczajnie czeka w bibliotece. Zapraszamy serdecznie.
Na mojej twarzy nie zobaczycie, jak wygląda wojewódzka od środka. Pokażę Wam ją.
Wszystko jest jak w bazylice w Licheniu. Diamenty, złoto, karbony, kryształy i tak dalej, i tak dalej.
Ale szalone te włosy. Tam
To są książki dla Was, które ja przywiozłem od wydawnictwa Mova.
O, bardzo dziękujemy. Myślę, że te książki trafią do księgozbioru DKK, a stamtąd do klubów podkarpackich moderatorów.
O, znowu serniczek. To są właśnie kulisy warsztatów. Nie, ja nie potrzebuję.
One są z DKK-ów, a jeszcze
O, a tu jaka dobra książka.
O, to jest dobra książka.
No właśnie.
I tu też, no przecież to widziałeś na pewno. Kojarzysz autora.
Co ja chciałem powiedzieć? A, chciałem powiedzieć, że skończyliśmy szkolenie. Jak było? Z jedną z głównych bohaterek szkolenia. Rozmawiam, jak było?
Bardzo fajnie, naprawdę dużo rzeczy ciekawych się nauczyliśmy, jak tworzyć filmy, krótkie filmy, jak montować i jak promować bibliotekę.